Nie chcemy komuny, nie chcemy już, nie chcemy ni sierpa, ni młota. Za Katyń, za Grodno, za Wilno i Lwów zapłaci czerwona hołota. Za Katyń, za Grodno, za Wilno i Lwów zapłaci czerwona hołota. Za mordy, za gwałty, cierpienia i łzy, za lata w niewoli spędzone, za fałsze, oszczerstwa i cyniczne gry, nadzieje bestialsko zniszczone.
Za rocznicą podąża kolejna rocznica. Wspomnienie lat minionych umysły nam truje. Polski Czerwiec to Poznań i krew na ulicach. Polskie Grudnie, Wybrzeże i Kopalnia Wujek.
Za fałsze, oszczerstwa i cyniczne gry, nadzieje bestialsko zniszczone.
Przegięcie historyczne, raz mniejsze, raz duże, pożytecznych idiotów wszędzie cień przemyka.
Od Jałty Poczta sowiecki już trwa i z każdym ciążonym narasta.
Polska broni Polaków przed Polską.
Nie lękaj się walki w szeregu stań, przed tobą czerwona hałata.
Jaruzel bohaterem się staje za sprawą Michnika. Stary cyrk ciągle dziarsko przez dzieje się toczy.
Nie lękaj się walki w szeregu stań, przed tobą czerwona hałata.
Wielcy, dokąd nie dopną swego, to nie spoczną. Solidarność unijna też kpi w żywe oczy.
Chcemy komuny, podnieśmy więc głos, nasz protest do Kremla już dotarł.
Berlin, Moskwa. Ten pomost wciąż trzyma się mocno. Żyjemy w zakłamaniach tępych, chociaż tkliwych.
Weźmy w swe ręce parszywy nasz los, niech starczy czerwona hołota.
Świat durnieje z dniem każdym i staje na opak. Na brukselskich salonach Lenin wiecznie żywy i sierp w wianuszku gwiazdek.
Weźmy w swe ręce parszywy nasz los, niech starczy czerwona hołota.
Taka Europa.
Choć w celach ponurych nadzieja w nas tkwi, wolności uchylą się wrota. Nadejdą dla wrony ostatnie już dni, zamilknie czerwona hołota. Nadejdą dla wrony ostatnie już dni, zamilknie czerwona hołota. Czas błędów, wypaczeń już znudził się nam, wymierzmy sztywnemu jest kopa. Czas Polsko wystawić rachunek swych ran, niech płaci czerwona hołota. Czas Polsko wystawić rachunek swych ran, niech płaci czerwona hołota.